Siemano ludziska, witam Was w dniu zawodów, a Was zapraszam do tego materiału, w którym zobaczycie dzień ładowania, trening oraz najważniejszy, czyli dzień zawodów. Powiem Wam, że siłownię mamy 4 minuty od domu, z buta. Dosłownie przechodzimy jedną uliczkę i jesteśmy. I myślałem, że to będzie taka siłownia, wiecie, malutka, to jest naprawdę konkretna, dowalona siłka. Mega fajnie, bo mega sprzęt. Będzie można troszeczkę na tych hamerkach się tutaj pobawić. Szybka pompa, spadamy na chatę jeść.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Zaczniemy sobie od klatki, dwie serie zrobię sobie na hamerze, wypychania na skos górny, dwie serie zrobię sobie na rozpiętki. Tutaj są te same maszyny co na Maniaku w Białymstoku, tam gdzie ćwiczył Dawid. Mega fajnie, bo one są takie ruchome i fajna trajektoria tu jest. Trzeba troszeczkę pokazać ciałka. Reklamy sobie robię, żeby wszyscy widzieli, co tu się w ogóle dzieje, a dzieje się troszeczkę. To może w tanktopie już, co?
No ale bardziej ja cię nagrywam. Patrzcie, co tu się dzieje.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip,
Dobra, lecimy z plecami. Zrobię dwie serie ściągania i dwie serie przyciągania.
A wcześniej zrobił klatę, jak coś.
Wcześniej zrobiłem klatę, dwie serie pchania, dwie serie rozpiętek. Razem 4.
and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Powiem wam, że jest kurwa ostro. Takiej formy nie miałem jeszcze nigdy. To się zaczyna dziać, a jeszcze mamy jutrzejszy dzień. Myślę, że będzie w punkt. Jeżeli z taką ostrością, jeszcze większym nabiciem wyjdziemy na scenę, to ja jestem bardzo, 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 bardzo dobrej myśli.
Dobrej myśli.
I co by nie było, bez względu na wynik, ja jestem z siebie mega dumny, bo taka robota, jaka została wykonana, taka forma, do jakiej doszliśmy, jest dla mnie coś nieprawdopodobnego i naprawdę z tego trzeba być dumnym, a wynik zostawiam sędziom, ja pokażę się z najlepszej strony.
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
Okej, jesteśmy już po treningu. Ja jestem w trakcie przygotowywania swojego posiłku. Tutaj już mam 50 gramów ryżu, tam gotuje się kolejna stówka. 120 gramów indyka, do tego jeszcze będzie jedno jabłko.
Grozisz?
A tutaj mamy paczuchę od Fit Pandy, który wspiera mnie w moich przygotowaniach w łasuchowy sposób. Niestety ja do niedzieli będę musiał się wstrzymać, natomiast Asia na pewno zaraz czegoś spróbuje. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te wszystkie wypieki, to serdecznie Wam to polecam, bo Panda wysyła na całą Polskę hermetycznie pakowane ciastka, chleby, pieczywa. Tutaj macie słodkie drożdżówki, tego typu drożdżówki, pączki pistacjowe, pączki orzechowe, twarogowe.
O ja.
Naprawdę jest tego masakrycznie dużo. Tutaj są dwa krosanty, jest nawet, są ciasteczka.
O mniam, muszę spróbować croissanta.
Dostaliśmy nawet świeżutki chlebek, który na pewno wleci w niedzielę, bo mam mega ochotę na jakieś pieczywko. Do tego jeszcze wleciała chyba tarta pistacjowa, tak mi się wydaje. Także naprawdę mega, mega dużo świetnych rzeczy.
O, wow.
Ja do niedzieli się wstrzymam, Asia na pewno zaraz czegoś spróbuje. Pistacjowe krosanty są dwa akurat.
Tutaj macie kontakt.
Tutaj macie kontakt, jeżeli powołacie się na mnie, piszcie na Instagramie do niego.
Jakiś gratisik wleci.
Na pewno będzie jakiś gratisik, jakaś promocja na pewno też. Także jak najbardziej polecam, wysyłka jest na całą Polskę, naprawdę robi to robotę.
Wow.
Okej, moi drodzy, jesteśmy ogoleni, sweter zgolony, forma coś tam zaczyna mnie nabijać, a jeszcze mamy cały jutrzejszy dzień. Dzisiaj w nocy sobie fajnie odpocznę, trening wszedł naprawdę fajnie, roleczkę skleiłem, także chcecie zobaczyć, zapraszam na Instagrama.
Nie wiem, czy to ten nie ścina.
No to nieważne, to nie zapraszam w takim razie. Wlatuję tak, 150 gramów kleiku, 30 gramów izolatu, 30 gramów masła migdałowego, to jest ostatni posiłek na dzisiaj.
Michał pieluchę założył.
Tak, założyłem pieluchę ogólnie.
<laughs> Wszystkie majtki spadają.
Majtki mi spadają z dupy, ale to jest bardzo dobry znak. Odpalamy coś na Netflixie, mamy sobie tam kanapę, weźmiemy sobie kołdrę, zrobimy sobie taki fajny wieczorek jakiś do oglądania.
Netflix and chill.
Meliska na noc wliczona w podaż płynów, bo fajnie mi się po niej zasypia. I co? Jemy i śpimy. Widzimy się już jutro pewnie na ważeniu i na czeku do Dawida.
Dzień dobry, ja chciałam powiedzieć, że ten oto pan od 6 nie śpi jak zwykle i męczy mnie od rana zdjęcia.
Cześć, to znowu ja. Ale poszliśmy spać gdzieś po 21 sobie położyliśmy się do filmu. Oczywiście po 15 minutach filmu zasnęliśmy. Jesteśmy mistrzami oglądania filmów. Kiedyś nawet w kinie potrafiliśmy oboje zasnąć. Jak Kasia zasypia, to ja już też w tym kinie tak siedzę na sztywno.
Ale wracając do tematu. Jest godzina 7. Ja jestem troszeczkę głodny i chce mi się pić za 3 siódma.
Przed 7, nie oszukuj.
I chce mi się pić, więc robimy foty do Dawida, wysyłamy wagę. Waga 94,4, także jest naprawdę nisko, a wczoraj załadowałem około 800 gram węglowodanów.
Ła.
Natomiast tłuszczy było tylko 30. Wysyłamy foty i czekamy na to, co odpisze. No i lecimy z tym dniem, zaraz zobaczycie. Ok, przechodzimy do kolejnego posiłku, który będzie. Dobra, raport wysłany do Dawida. Akurat stało ładne światło, bo powiem wam szczerze, że ty tutaj jest z dupy i zupełnie jak się napinam, to inaczej wyglądam. A dzienne światło to jednak dzienne światło. 20 minut spaceru z rana, mam poczekać na odpowiedź, co dalej. Także słoneczko wstajemy, wstajemy razem z nim, ubieramy się ciepło i idziemy się przejść na krótki spacer. Miało padać, a ja tu nie widzę żadnej chmury na niebie. Słońce tak napiżdża w czosnek, że w sumie nic nie widzę, ale to dobrze, bo ostatnie dni pewnie takie, znaczy ostatnie dni, wiadomo, no i mamy jesień, zaraz zimę, także trzeba jeszcze korzystać, póki aura sprzyja. 20 minut spacerku, zejdziemy sobie do Biedronki, kupimy wodę, jakieś tam warzywka dla Asi, dla mnie jeszcze chyba jednego banana, jedną paczkę ryżu dokupię w razie co, żeby mieć. I wracamy do domu, zobaczymy, co odpisze Dawid, będziemy jeść i odpoczywać. I jesteśmy przy pierwszym posiłku, wlatuje 130 gramów kleiku, do tego 50 gramów banana, dwa wafle ryżowe z tofi, do tego trochę ogóreczka i 120 gram indyka. Biorę się za jedzenie i kolejny posiłek około godziny 11. Przed każdym robię 10 minut pozowania, właśnie jestem po. No i co, biorę się do jedzenia i odpoczywamy. Ok, słuchajcie, Asia sobie śpi, a ja będę brał się za 10 minut pozowania, ponieważ przed każdym posiłkiem mam rozpisane 10 minut, po czym wezmę się do robienia takiego samego posiłku jak wcześniej, czyli będzie znowu 130 gramów kleiku, 120 indyka, 10 gramów węglowodanów z owoców, czyli pół banana i do tego dwa wafle, także najpierw pozowanko, a później jedzenie. Dobra, jestem po 10 minutach pozowania, robię posiłki i wracam do odpoczywania. O godzinie 13 wysyłam raport do Dawida z tym, jak to wygląda, i będę czekał na dalsze wytyczne. Może się zważy. Tak.
94,9. Nieźle. Znaczy dobrze. W moim wypadku wessanie jest nawet bardziej wskazane, bo wyglądam bardziej klasycznie. Witam w mojej kuchni. Gotuję wam kurczaka.
Bez niczego.
Tak, z przyprawami, z kurkumą. Mam jeszcze ten pieprz ziołowy dla smaczku delikatnie. Zawsze używam, więc teraz też używam. Czemu miałbym tego? Nie będę jadł jałowy.
Miałam na myśli, że bez dodatków, ale nieważne.
No do tego wleci jeszcze kleik, także z bananem i waflami.
O, no to już zawsze coś.
Taki sam posiłek jak ostatnio, także nic specjalnego. Ale to ma działać.
A potrzebujesz kurczaka, bo ja pójdę do sklepu.
Nie wiem, zależy co Dawid pisze. Na razie nie mam pojęcia. O 13 mam mu wysłać, więc będziemy wiedzieć wtedy.
Okej. To ja wypiję na razie kawę.
No dokładnie. Najpierw nagrajmy.
To moje drugie śniadanie. To Michała drugie śniadanie.
Asia jest przykładem zdrowego odżywiania. U mnie wlatuje to samo, czyli 130 kleików, 120 indyka, trochę ogórka, pół banana, 10 gram węglowodanów z owoców, 2 wafle, tofi. I za półtorej godzinki wysyłam zdjęcia, wagę i zobaczymy co dalej. Ok, jeżeli chodzi o kolejne posiłki, to wyglądają one następująco. Będzie 130 gramów kleiku, 120 gramów kurczaka, do tego 40 gramów masła migdałowego, 4 wafle i 10 gram węglowodanów z owoców. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj już przygotowuje się kurczak. Tutaj mam kleik, wafle, masło oraz banan. I tak to się będzie prezentować. Moi drodzy, zostały mi jeszcze dwa posiłki, mamy godzinę 18, ja wysłałem zdjęcie do Dawida i mam wytyczne co do ostatnich dwóch posiłków, a będzie to mianowicie 175 gramów ryżu, 120 gramów kurczaka, do tego 10 gram węglowodanów z owoców i 30 gramów masła migdałowego, a na ostatni posiłek wleci 150 gramów kleiku, do tego rogal od Pandy, przepraszam,
To nie jest rogal, to jest obważanek. Obważanek z dziurką. Tak zwany donat, ale po polsku obważanek.
obważanek z czekoladą, do tego 150 kleiku i 20 gramów węglowodanów z owoców, czyli także wleci pewnie znowu banan.
Mega fajnie, bo myślałem, że nie będziemy nic ładować, a tutaj w konspiracji Asi z Dawidem okazało się, że jednak wleci pączek, także fajnie, coś dla głowy. Załadowaliśmy właściwie wszystko czysto, nie było żadnych Twixów, batonów, tak jak wcześniej. Ja jestem mega zadowolony, że będę mógł sobie coś takiego przekąsić. Po ostatnim posiłku od razu kładę się do łóżka i będę próbował zasnąć, żeby się mega dobrze wyspać, bo to jest najważniejsze przed startem, żeby jak najbardziej ten stres zredukować. Bez żadnych drinków, tym razem bez alkoholu. I też uważam, że lepiej, bo generalnie czuję, że jakby mi podnosi troszeczkę ciśnienie i jak śpię, to jakoś jakby po prostu zasypia mi się dobrze, ale po chwili budzę się i jestem taki dosyć niespokojny, więc to nie jest dla mnie po prostu, jeżeli nie piję, to widocznie moje ciało tak reaguje na alkohol, co mi się generalnie podoba. Także ja przygotowuję swój przedostatni posiłek, zaraz go zobaczycie i później jeszcze ostatni i do spania i jutro walczymy o wiadomo co. No i lecimy z przedostatnim posiłkiem, jest to 175 gramów ryżu, delikatnie ogórek, gram soli, 120 indyka, pół banana jako 10 gramów węglowodanów z owoców i 30 gramów masła migdałowego do tego. Także biorę się do jedzenia i smacznego.
Nie oddaję w ogóle.
Jesteśmy przy ostatnim posiłku. Ostatni prawdopodobnie jeszcze jutro rano wleci jakiś kleik z masłem, natomiast to już w takiej dawce śmiesznej wręcz, żeby na kichach było pusto. Wlatuje 150 gramów kleiku, do tego pączek od pandy. Odpalam sobie <laughs> żula, jak będzie coś jadł, najlepiej mi się do tego spożywa posiłki. I idziemy spać, żeby się dobrze wyspać, żeby dobrze woda zeszła, żeby jutro forma naprawdę była taka, jak powinna być, żeby nie było żadnych znaków zapytania. To wszystko na dzisiaj. Najedzony, wypoczęty. Jutro jedziemy z tym. Dzień dobry. My właśnie sobie wstaliśmy, umyliśmy się, wysłałem raport do Dawida. Mamy kolejną życiówę, moi drodzy. Także już jest pewnego rodzaju zwycięstwo, bo cały czas idziemy do przodu i w górę. Czuję się dobrze. Wczoraj, jak już zjadłem, to myślę, że tam z pół godzinki i spałem naprawdę mega głęboko, mega dobrze. Wstawałem tylko na siku. Oglądamy właśnie zdjęcia z Olimpii, ponieważ wczoraj był Classic Physique, także może być lekka dawka motywacji, chociaż jej wcale nie potrzebuję. A właściwie dokładnie patrzę zdjęcia Adriana Cyronka. Gratulacje dla Adriana, trzeci kolot na Mister Olimpia to mega wynik, szczególnie na debiutanckiej. Za 20, w sumie 15 minut mam wysłać kolejne foty do Dawida.
I dowiem się, co ja mam robić. Wypiłem na razie 300 ml wody. No i sobie dalej leżę, odpoczywam. Czekam na dalsze wytyczne. Myślę, że siądzie to grubo, znaczy chudo. Forma jest naprawdę fajna. Waga z rana 94,2 kg, gdzie po właściwie prawie 3 dniach ładowania, no dwóch takich konkretnych i jednego, gdzie było 460 kg węgli, dwa razy gdzieś pewnie koło 800, wczorajszego dnia jeszcze nie podliczałem, to naprawdę jest bardzo nisko i jest życiowo, także teraz tylko to zaprezentować na scenie.
Ja kończę robić swoje śniadanko i nas pakować. A Michał sobie zasnął. Dobrze, niech odpoczywa. Już prawie gotowi.
Dobra, moi drodzy, mamy godzinę 9, czekamy na Ubera i lecimy na salę, bo o 9:40 mamy malowanie. Ja czuję się dobrze, popiłem sobie trochę wody, już nic przed startem jeść nie będę. Zostało tylko się pomalować i leżeć, czekać na wyjście. Mam dobre nastawienie, mam taki chill, więc na pewno sobie jeszcze na backstage odpalę słuchaweczki. Pierdolę sobie. <laughs> I lecę na scenę jak przecinak. Trzymajcie kciuki.
Jak się czujesz?
Ja czuję się dobrze, forma życiowa, także już jestem wygranym znowu w pewnym sensie, bo im dalej idę do przodu, tym znaczy, kurwa, już mój mózg już wyłączony.
Dobra, odpoczywaj.
Tak, odpoczywam.
Michał Chrabołowski. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated.
Ładnie!
You better hope that you never see me agitated.
Pięknie, kotek! Trzymaj ładnie!
I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine.
Quarter turn to the right, please.
I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession.
Ładnie, skoczy pokaż!
That's how you keep progressing.
Pięknie, kotek!
I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am.
Ładnie nogi! Ładnie!
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Pięknie! Dobrze, trzymaj tak!
You can't stop what's moving.
Poślad, łap!
You can't stop what's moving.
Face the front.
I'm changing my
Ładnie!
Front double bicep.
life, and I won't look back ever again.
Michał, tak jest!
No fear, see clear, you deserve to be great.
Ładnie! Dobrze, pięknie!
I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all.
Dobrze, kotek!
I need some energy, anxiety's no Enemy.
206.
I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the patient lasts. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain.
Trzymaj brzuch!
I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am.
Prawa noga!
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Dobrze! Dobrze! Trzymaj! Trzymaj! Trzymaj to, kotek!
You can't stop what's moving.
Dobrze, ładnie!
You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
Trzymaj, kotek, brzuch! Trzymaj! Tak! Walcz! Bardzo ładnie!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Ładnie w pozę!
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Dobrze! Trzymaj tak, kotek! Trzymaj!
I feel like I'm losing my mind.
Trzymaj, kotek!
Is everybody in the world blind?
Ładnie brzuszek!
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Mocno! Trzymaj, kotek!
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Mocno dwóje, kotek!
Statement, the top is so vacant.
Dwoje dopnij!
I don't hear shit that I think is amazing.
Prosto!
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces.
O tak! Dojedź, Michał!
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town.
Tak.
If I want that shit, then I'll get it right now.
Tak!
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth.
Prosto, kotek.
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.
Pięknie! Nogi ładnie!
Oh.
Trzymaj! Trzymaj pięknie!
I feel like I'm losing my mind.
Dupa! Dupa!
Is everybody in the world blind?
Tak! Pięknie!
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Pięknie! Trzymaj ładnie, nogi! Pięknie!
I feel like I'm losing my mind.
Patrz ją!
Is everybody in the world blind?
Pięknie! Nogi, kotek! Nogi!
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Nogi! Mocniej nogi!
Yeah.
Trzymaj!
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions.
Pięknie!
Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
Dawaj! Ładnie!
Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor.
Trzymaj! Trzymaj, kotek!
Don't need the different flavors of your problems just to savor.
Tak! Trzymaj!
I've got my own issues, I need a comb to get through.
Trzymaj, kotek!
Słuchajcie, ludziska, mamy trzecie miejsce. Moim zdaniem i nie tylko mojej dobrej obsadzie i podobno bardzo dobrze się to oglądało, że poziom był naprawdę wyrównany. Czy jestem dzisiaj zadowolony? No, skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że jestem. Jestem po prostu człowiekiem, który ma wysokie ambicje, ale zgadzam się z całym werdyktem i jakby lecę z tym dalej, no bo trzeba po prostu dociąć to jeszcze mocniej i w końcu udowodnię, że dam radę.
Ogólnie zamówiliśmy burgery, ale chyba Michał się nie spodziewał, że ten będzie jeszcze z jakąś bułą dodatkowo, tylko myślał, że będą dwa kotlety. No i co? Jemy. Kocham.
Tam nigdy wojny nie było.
Rzeczy od pandy w większości spałaszowane, a mu się marzy coś z pistacją. I musi patrzeć.
Słuchajcie, jedziemy w spartańskich warunkach, żeby nie było za dobrze z tym jedzeniem, to chociaż sobie postoimy i posiedzimy na kratkach. Zajebiście. Sorry, ale tak mi zmuliło.
Dziwisz się?
Jestem w stanie siedzieć i spać w takiej pozycji. Między dwoma rurkami, ja pierdolę.
Się to mi Michał zdradził.
Dobra, tak sobie rozmawiamy z Asią i tak siedzę, patrzę się w ten telefon i ona mówi, że chciałaby zobaczyć pieska, ale że ja pewnie jedyne, o czym myślę, to jest to jedzenie, które na przykład zjem, jak wrócę.
O polaniu mafinki miodem,
I ja tak siedzę i wymyślałem sobie właśnie, że jakbym zjadł muffinkę z miodem, to by było dobra na przykład. I jak kładłem się spać ostatnimi czasy, to zawsze najpierw przelatowało mi cały prejudging, wszystkie pozy obowiązkowe i układ dowolny, a później zazwyczaj przed snem myślałem sobie o jakichś kebabach i takich <laughs> innych rzeczach. I zasypiałem.
które zjesz po starcie.
I zjem po startach. No naprawdę, to już jest pewnie spaczenie jakieś w głowie. I nie jest to normalne, ale ja to chyba lubię nawet ten stan. <laughs> To jest dziwne, ale... Szybki skok w czasoprzestrzeni. Jesteśmy tydzień i 2 dni po zawodach. Mamy wtorek, tydzień później. Ja właśnie kończę swoje 25 minut cardio. Podsumowując tamte zawody, mam dużo wniosków. Myślę, że wyszło mi to na dobre. Każdy start traktuję jako lekcję i motywację do tego, żeby lecieć dalej. Zostały 19 dni do startu w Rumunii, dlatego trzeba dokręcić to jeszcze bardziej, wypełnić fajnie, pokazać się z najlepszej dotychczas strony i cały czas wierzę, że jestem w grze. Przede wszystkim chcę się fajnie bawić. Pot mi wleciał do oka. Chcę się dobrze bawić, zrobić formę życia, zaprezentować się najlepiej i będę z tego zadowolony. Zrzuciłem sobie z siebie trochę presję tego, że coś muszę.
Jak będzie, tak będzie. Liczy się fajna przygoda. Dlatego też zrezygnowałem ze startu w Polsce, ponieważ jakoś nie czuję tego. Zawsze wracam do domu tego samego dnia i myślę sobie, to już koniec. A tak jednak zawsze mamy dzień, żeby sobie pochodzić po nowym kraju, po nowym mieście, zjeść coś innego, czego nie ma u nas. Więc wtedy to mocno rekompensuje, jeżeli nawet wynik nie jest zadowalający. Także dokręcam to. Dzięki Wam.
I będą nowe filmy.
Tak jest. Lecimy dalej z filmami, nie zatrzymujemy się. Dzięki za uwagę. Zostawcie komentarze, łapy, suby i widzimy się w następnym materiale. Dzięki za uwagę. <laughs> Patrzcie, zacząłem już jeść, 2 dni ładowania, teraz będę się rozładowywał w taki sposób cały czas. I jeb, i pach, i cyk.
Już mu odwala. On jak dużo je, to tak właśnie ma.
I poszli teraz bicepsi, pach. Tak jest.
Idziemy?
A otwieraj dom i lecimy ładować dalej.